Kompas pokazuje mi kierunki.
Kierunki.
Żadnego do tej pory nie wybrałem.
Nie wybrałem.
Życie daje znów nowe warunki, ale nikt nie będzie ideałem.
Warunki. Nie.
Ludzie pogubieni tak jak czapki w podstawówce. Często są weseli, gdy rozmawiasz o gotówce. Chyba że akurat muszą tobie ją oddać, to uśmiechu nie ma. Język zaczyna się plątać. Nie wiem, jak wygląda świat. Świat. Chciałbym go zwiedzić jak ptak. Jak ptak. Zobaczyć tam co i jak. I jak. Bo ciągle ucieka czas, a ja nie chcę łapać go bez przerwy. To nie na me nerwy. Ja patrzę na gesty, no i na me teksty. Staram się wciąż pisać jak najlepsze wersy. Nie chcę, aby na mej drodze były same stersy. I tak mijają nam chwile. Co sekundę, dalej o mile. Nie chcę nawet wiedzieć, co będzie za godzinę. Życie jest podstępne, no i wrzuca nas na minę. Legitymacja zamieniła się na dowód. Bilet ulgowy zmienił się w bilet normalny. Do jakich emocji jest to dobry powód? Analizuję to w sposób jakże dokładny. Z jednej strony widać same plusy.
Plusy.
Dorastasz i masz większe możliwości.
Ej.
Z drugiej strony widać też minusy.
Minusy.
Nie będzie już beztroski jak w młodości. Ej, czy ktoś ma specjalne buty, które mają wystarczającego speeda? Czas biegnie ciągle do przodu i na razie nie chcę się nigdzie zatrzymać.
Nie, nie.
Wiem przecież, że i tak go nie dogonię, to wolę łapać me marzenia. Kondycja jest bardzo ważna, bo bez niej tu czarna jest nawet nadzieja. Ja. Presja mnie popędza do działania, niestety teraz każdy ją odczuwa. Dołóżmy jak największe starania i nie bójmy o to, czy się uda. Stres nas dopada w najsłabszych momentach, zazwyczaj gdy coś jest dla nas bardzo ważne. Niekiedy trzeba tu stanąć na rękach i udowodnić, że mówiłeś prawdę. Gdyby nie presja i stres, nikt by tu nie starał się.
I stres. Nie, nie.
Totalny emotionless.
L S.
Każdy by miał wszystko gdzieś.
Gdzie S?
Gdyby nie presja i stres, nikt by tu nie starał się.
I stres. Nie, nie.
Totalny emotionless.
L S.
Każdy by miał wszystko gdzieś, gdzieś.
Gdzieś, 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 gdzieś.